Język chiński, owiany tajemnicą i legendami i z łatką najtrudniejszego języka na świecie, mimo że każdy zna już pięć słów. Ying Yang, Cing Ciong Ciang. Dzisiaj opowiem wam, jak mi idzie w takim razie nauka po trzech tygodniach, co może zdziwić przy pierwszym spotkaniu z tym dzikim, dziwnym językiem i jaką ciekawą metodę nauki odkryłem. Zapraszam. Na początku odpowiem na ważne pytanie. Nie oszalałem. Nawet jeśli chiński jest trudny, to nie jest tak, że nauczysz się, że nie nauczysz się chociaż trochę porozumiewać już w miesiąc. A ja mam zamiar to robić właśnie. Bo jeśli nie wiesz, co miesiąc uczę się nowego języka, żeby znaleźć najlepszą dla mnie metodę nauki i pokazać sobie i innym, że czasem warto zaszaleć. Tak więc najpierw odrzuć przekonanie o tym języku, które masz. Nawet jeśli ma on skomplikowaną gramatykę i wymowę, dużo nieregularności, to każdy język jednak ma schemat i tworzyli go tacy sami ludzie jak my, więc też mu damy radę. Ale nie, nie ma. Nie ma skomplikowanej gramatyki, wyjątków, wymowy, chociaż to może nie do końca, ale to zaraz wyjaśnię. Dlatego do tej pory nauka idzie mi w miarę sprawnie, ale co to znaczy dokładnie? Już mówię. Najważniejsze to w tym języku zauważyłem poznać jak najwięcej słów i zwrotów, bo w chińskim wszystko zależy od kontekstu. Dlatego na przykład nie idziesz w nim do pracy, tylko wchodzisz na zmianę. Tak się po prostu mówi, to kolejne słowa do zapamiętania, oprócz iść i praca, ale chociaż jeśli je zapamiętasz, zawsze będą w tej samej formie. Nie będą się odmieniać, jak w innych językach europejskich chociażby. Kładę w tym przypadku, w przypadku tego języka, po prostu większy niż zwykle nacisk na zapamiętywanie słówek. I to wystarczy, żebym mógł powiedzieć chociaż trochę podstawowych zdań, takich jak Ciungło, Bu, Nan, Łosi, Hanyu. Ale to jeszcze nie jest czas na sprawdzanie swoich umiejętności według mnie, bo za tydzień, kiedy już miesięczne wyzwanie skończę, wtedy powiem więcej. Teraz mogę powiedzieć tyle, że yy, za mało chyba mówię na głos, więcej mówię w głowie, bo powiedzenie tego wszystkiego na głos sprawia większy problem jednak, bo to nie to samo. I wiem, moja wymowa jest cienka. Wiem, że muszę popracować nad płynnością, to zajmuje najwięcej czasu, nad właśnie wymową, ale ogólnie to przystępny język, żeby szybko sklejać pierwsze zdania. Tylko wymaga dużo osłuchania, I to właśnie robiłem praktycznie przez dwa pierwsze tygodnie nauki. Tłukłem i tłukłem słuchanki, kiedy mogłem. Dopiero po tym czasie zacząłem wyłapywać schematy i powtarzające, ale każdy popełnia błędy. Teraz rozwieję parę wątpliwości i wyjaśnię być może parę ciekawych kwestii na temat tego języka. Otóż, czemu każdy kojarzy chiński właśnie jako cing ciong ciang? Mówienie w taki śmieszny, nosowy sposób i dlaczego tak śmiesznie akcentowałem słowa? Chociaż może nie było to tego mocno słychać, bo jeszcze nie jestem w tym najlepszy, no nie oszukujmy się. Krótko się uczę. Otóż chiński, jak wiele języków Azji, składa się z pojedynczych sylab. Jak można skojarzyć, każdy zna chiński znak. To jedna sylaba. Ale nie jest to tak poukładane jak chociażby w japońskim, tak jakby jak alfabet złożony ze wszystkich sylab, jakie można wykorzystać. Tutaj po prostu trzeba wykuć tyle znaków, ile jest słów. Mniej więcej. Japoński zresztą wydaje mi się, że ma mniej sylab, więc częściej powtarzających się. Tutaj jest to dosyć rozległy temat. Dlatego też pisownię na razie pomijam, no bo szanujmy się. Dużo znaków, dużo słów, nawet nie sylab, tylko słów, bo mogą się one powtarzać. Pozornie. Dla nas jiu to jedno słowo, ale w chińskim można je powiedzieć na różne sposoby, co robi z niego cztery potencjalne słowa. Na przykład, o ile teraz dobrze pamiętam, jest y, jiu, czyli długo, i jiu, czyli naprawdę. Poza tymi dwoma można powiedzieć jeszcze jiu i jiu. Chociaż może u mnie tego tak dobrze nie słychać, mamy cztery akcenty. Taki łódkowy, mm, wznoszący, hmm, wzmocniony, czyli takie hmm, i wysoki, czyli hmm. Jest jeszcze neutralny, czyli taki zwykły, takie hmm. W zasadzie to daje pięć słów z jednej sylaby. Uff, najczęściej zaś słowa mają dwusylabowe, więc nieźle to wykombinowali. Ta dziwna melodia w mówieniu wymusza specyficzną wymowę. Łatwiej mówić po prostu to wszystko nosowo, a w połączeniu z uwielbianymi przez nich ci, si, szy, ny, przez co większość, wiek, przez co większość sylab brzmi podobnie, wychodzi takie ciągłe cing ciang, xing xiang, właśnie jing, jung, jiang. I właśnie przez to ciężko mi było zapamiętać te wszystkie dziwne i jednakowe słowa. Aż strach, bo brzmią jak dźwięki, a nie jak słowa, do których się przyzwyczaiłem. Ale tu przyszło małe olśnienie, takie malutkie. Yy, nowa metoda nauki. Dawno żadnego usprawnienia nie znalazłem, chyba zbliżam się do limitu. Już mówię, o co chodzi. Ucząc się w pocie czoła słowa xie, dowiedziałem się w międzyczasie, że wystarczy samo xie E, czyli uczyć się. Postanowiłem, że na tym się skupię. Ułatwię, bo to ułatwienie jednak krótsza forma, ale pomyślałem też, że próbuję przy okazji zapamiętać, że to jednak jest skrócona forma, bo wiecie, sie, a całość to sie, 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 si. I cud się stał. Zauważyłem, że ograniczając się do zapamiętania części słowa, nie skupiam się tak bardzo na wypowiedzeniu go poprawnie w głowie czy na głos, co pochłania często więcej uwagi niż zapamiętanie, bo to jest coś nowego, trzeba to powiedzieć w nowy sposób, przez co łatwiej mi to zostaje w mózgu, właśnie kiedy powiem tylko część, na której mniej się mogę skupić. Do tego skupiam się na zapamiętaniu, że to część całości i jak to pozostałe brzmi. Skupiam się na zapamiętywaniu, choćby nie tego, co konkretnie chcę, ale ogólnie na zapamiętywaniu, przez co jakby całe słowo łatwiej utyka mi w głowie, mimo że zapamiętuję tylko jego część. Do tego ma to w sobie coś takiego z uczenia się skrótami w szkole. Ja tak robiłem, na przykład uczyłem się pierwszych sylab albo pierwszych liter i sobie je układałem w głowie. Sprawdziłem na innych językach, też to działa. Zamiast zapamiętywać trudne vesztire z albańskiego, co oznacza trudny, yy, mówię sobie wesz, ale staram się zapamiętać, że jest jeszcze tire. Łatwo zapamiętać samo wesz, zresztą nawet się kojarzy. Zresztą nawet się kojarzy z trudną do usunięcia wszą, a tire przychodzi samo, kiedy o pierwszej sylabie pomyślę. Spróbuj sam, mam nadzieję, że dla innych to też działa i że wyciągnę z tego może jeszcze większe ułatwienia nauki, bo chciałbym. Mam nadzieję, że wam się podobało i że to był w miarę motywujący odcinek. Oczywiście będzie mi miło za łapkę albo suba, ale najbardziej jeśli coś motywującego dla innych napiszesz. Tymczasem będę czekał na kolejny odcinek, podsumowanie miesięcznej nauki chińskiego i wielkie sprawdzenie, a na razie mówię to, co mówią Chińczycy w tych okolicznościach, czyli bye bye, bo tak, mówią bye bye, tylko z akcentem na pożegnanie. Samo bye to biały, o ile się nie mylę.